Szanowne Państwo, po pierwsze dzień dobry, a później szanowne Państwo, szanowny Sławuniu, pokaż na moim lepszym kanale, ile mój kanał zarabia. Ile ty bierzesz pieniędzy na lewo z mego kanału. Na remont łazienki poszło z mego kanału. Moje pieniądze poszły w błoto. Więc bardzo proszę ja ciebie, Sławuniu, ażeby ty naprawdę, naprawdę pokazał, ile czerpiesz zysku z mego kanału. Ile to bierzesz na lewo pieniędzy, a ile wywaliłeś w błoto. Ile jakiego majstra dałeś, ogrodnika? Ile majster wziął pieniędzy za remont łazienki tej, niedokończone.